Wiewiórki bobry, dzień dobry. Kolejna tura wędrówki po Kencie, po Winsborough, dzielnicy Ashford. Zapraszam serdecznie. Dobra, słuchajcie, jestem w może takim mniej atrakcyjnym punkcie Ashford. Jesteśmy nad torami kolejowymi, ale w nowoczesnej historii Ashford to jest takie dosyć ważne i muszę wam też o tym dwa słowa powiedzieć. W czasie II wojny światowej, z uwagi na to, że Ashford było takim swoistym węzłem komunikacyjnym między Europą, między kontynentem a Londynem, było ono celem częstych bombardowań wojsk niemieckich. Zginęło tutaj sporo ludzi. Dzisiaj w dalszym ciągu Ashford ma status tego węzła komunikacyjnego. Dzisiaj stąd jeździ tak zwany high speed, szybki pociąg do Londynu. Dlatego Ashford mówi się, że jest sypialnią. Sypialnią Londynu, stało się naturalną taką sypialnią Londynu. Pociąg na trasie 57 mil pokonuje tą trasę w przeciągu, nie wiem, 27 minut. On mknie bardzo szybko. Drugi pociąg, tak sobie miałem nadzieję, że wyjdę tutaj na to torowisko i będę miał szczęście go wam pokazać. Drugi pociąg, który tutaj przylatuje, to jest Eurostar. Ashford ma status stacji międzynarodowej, a Ashfordzki dworzec to jest, jakby to określić, coś w rodzaju terminala na lotnisku. Tutaj odbywają się odprawy pasażerów, Eurostar jeździ stąd do Paryża. Podróż też trwa nieledwie tam odrobinę ponad godzinę, chyba godzinę 40. Pociąg mknie niesamowicie szybko. W zamyśle było skomunikowanie Ashford ze stolicami Europy. To nie miał być tylko pociąg do Paryża, on miał tam ciągnąć do Włoch, do Rzymu, uderzać w naszym kierunku, ocierać się o Pragę, Berlin, Drezno. Bardzo się cieszyłem, bo taka podróż pociągiem wygodna sprawa, wolę niż samolotem. No ale cóż. No i tutaj tak teraz mam ujęcie na tory, cały czas wam te tory pokazuję. Zwróćcie uwagę na pewną rzecz charakterystyczną. Te tory mają trzy szyny.
Natomiast nad torami, tutaj nad tą częścią torowiska, bo nad tamtą funkcjonuje, po tamtej porusza się Eurostar. I tam jest taka zeuropeizowana część, żeby składy wyjeżdżające do Europy miały napięcie. Trakcja wisi nad torami, jak widzicie. Natomiast tutaj angielskie tory są pozbawione wiszącej trakcji. Oni pociągi napędzają trzecią szyną, w której przebiega prąd elektryczny. Dlatego torowiska są oddzielone płotami, na torowisko nie wolno wejść pod żadnym pozorem. Kara za przekroczenie tych płotów to jest 1000 funtów. Taka ciekawostka. I suniemy dalej. Miało być o historii Ashford. On nam tutaj pokazuje jakieś bajoro. Ale to jest też taka część planu. Poruszam się w tej chwili po wale otaczającym fosę. Chodzę dookoła fosy. W zasadzie wewnątrz tego zielonego. Tutaj jest druga fosa. Znajdowała się wyspa. Znajduje się wyspa. Tam ją widzicie. Na tej wyspie jeszcze kilka wieków temu stał dom bardzo zamożnego pana. Nie pamiętam w tej chwili nazwiska tego lorda. Tablicę zdjęli wandale. No ale do czego zmierzam? Pan miał syna, ufortyfikował się tutaj bardzo, bardzo ładnie, sympatycznie tymi fosami. Jak widzicie, jest ich sporo. Twierdza nie do zdobycia, czasy były trochę inne. To chyba był przełom XV i XVI wieku. Wszystko było ładnie, pięknie. Młody dziedzic fortuny rodziców baraszkował sobie po tym domu i niestety utopił się w jednej z fos. One do tej pory tutaj są, zarośnięte, jak widzieliście, ale ciągle, ciągle funkcjonują. Teraz to taki jakby rezerwat przyrody. No ale kończę historię. Po tym fakcie, po śmierci tego dziecka, dziedzic wpadł w szał, spalił tą swoją posiadłość na wyspie, ten dworek. On nigdy nie podniósł się z ruiny, spłonął. Bardzo chciałbym to miejsce przeszukać, podejrzewam, że tam musiały lecieć rzeczy do fosy. No ale tutaj niestety, czy też stety, jest to teren heritage, historyczny teren. Nie wolno nam tu wejść z detektorami. No i nie wyobrażam sobie w ogóle, że można by ten zakaz złamać. Idę tak bardzo ostrożnie. Widzicie, tutaj wszędzie tu pozostałości tych fos. Jakichś rzeczek, rowów, które je zasilały. Idę tędy tak bardzo ostrożnie, bo wybrałem się na tą wycieczkę w sandałkach.
A tutaj co krok spotyka się żmije zygzakowaty. Jest takie uroczysko, stało się rezerwatem przyrody i one sobie tutaj bardzo fajnie funkcjonują, a nie chciałbym im przeszkadzać. Kiedyś raz przeszkodziłem, nie skończyło się dobrze dla mojej kostki. Może kiedyś wam pokażę zdjęcia, jak to się skończyło, tak żebyście mieli świadomość, że ze żmijami to nie do końca po żmijowemu. One są fajnymi, wspaniałymi zwierzętami, ale nie depczcie ich, nie depczcie po nich. Dobra, przemykamy dalej. Miejsc do odwiedzania pozostało jeszcze w okolicy dosyć dużo. Ja tak troszeczkę to po macoszemu potraktowałem dzisiejszy odcinek, ale kolejne fragmenty, które chciałbym zamieścić, są niezwykle długie, więc odcinek stałby się długi. Wolę, żeby on był krótszy i bardziej treściwy. Nie znalazło się tam na uroczysku, po którym chodziłem, więcej danych z uwagi na to, że nie znalazłem tam tablicy stojącej niegdyś w tym miejscu wcześniejszej z zapisem historii. Natomiast pogrzebałem w internecie i doszukałem się. Czytam z karteczki, ponieważ nie jestem w stanie się tego nauczyć, a zależy mi na czasie. Nie mam go dzisiaj wiele, więc to będzie szybko. Więc tak, pierwsza informacja to wyspa otoczona fosami ma 1,6 hektara. Kolejna lokacja siedziby na wyspie, budowa samej wyspy, prawdopodobnie przekopanie fos i tak dalej, jest datowane na lata pomiędzy 1250 a 1350 rokiem. Naszej ery oczywiście. Dookoła wyspy rozkłada się ogród. Ogród założony tam w tamtym miejscu na przełomie wieków XVI i XVII. Siedzibę tą zamieszkiwał lud Berry, ród od rodzina, prawda? Mówię lud, przepraszam. Ród Berry. Berry to chyba berry od owoc, jagódka, prawda? No ale mniejsza większość. Oni tam zamieszkiwali od XIII wieku do 1588 roku. Po pożarze, po zniszczeniu tej siedziby, tego nawet ja nie wiedziałem, to taka nowa dana, nowa informacja, którą chcę się z wami podzielić. Thomas Berry, jeden z członków tego rodu, kamień z odzysku, z rozebrania ruin tej siedziby rodowej na wyspie wśród fos, wykorzystał do rozbudowy swojej siedziby rodowej, którą już widzieliście na filmie, i to było to, co nazywało się Boys Hall.
To miejsce, w które ja nie chciałem wejść z kamerą, bałem się oskarżenia o pedofilię. To była późniejsza siedziba rodu Berry. Natomiast ta pierwsza siedziba też nazywała się Boys Hall i miała przyrostek Moat. Boys Hall, Moat znaczy fosa. Boys Hall wśród fos. I tyle. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek.